E, witam, witam Was serdecznie, kochani. E, to, je, e, to są sceny, słuchajcie, z filmu Alternatywy cztery. Co tutaj widzimy? Tutaj widzimy e, jedna ze scen, w których zawieszają e, żyrandol, e, e, aktor upada i, e, i są znamienne słowa. Wiedziałam, że spadnie i tak dalej, i tak dalej, ale to nie jest istotne. Mamy e, motyw e, żyrandola w innych filmach. Kogiel-Mogiel, e, Aby dyndał, jest coś tam takiego, tak? Później mamy, e, mamy w służbach specjalnych Patryka Vegi, że e, żyrandol, e, żyrandolem jest nazywany e, prezydent, tak? E, prezydent głowa e, i inne rzeczy. Co symbolizuje żyrandol? Żyrandol symbolizuje słońce. Żyrandol jest związany, słuchajcie, z firmamentem, tak, że jest zawieszony dynda. Jest to bardzo, słuchajcie, popularne. Nie wiem dlaczego, ponieważ zauważcie, że żyrandole, <laughs> nawet te, te starsze, tak, takie, które mają, słuchajcie, do góry świeczki, czy miały do góry świeczki, czy do góry żarówki, są bez sensu, tak? Są bez sensu, ponieważ ośle-, o-, oświetlają sufit. Jeżeli dobrze chcemy oświetlić pokój, pomieszczenie, światło powinno iść z dołu, tak? A nie nigdy z góry. Jeszcze jak sufity są e, wysokie, to jest, e, to jest e, marnotrawstwo energii, marnotrawstwo e, wszystkiego, tak? Bo ta, te, te oświetlenie, te światło idzie w sufit głównie, tak? Czyli muszą być mocniejsze żarówy, mocniejsze inne rzeczy. Ten dół nie jest tak e, doświetlony. To jest, e, słuchajcie, to jest programowanie właśnie na słońce, na tą szmatę, firmament, tak? Na, na tą, na tą szmatę zawieszoną. To jest po to robione, żeby, e, żeby ludzie myśleli, że tak musi być i tak musi być zawsze, tak? Że coś wisi, coś świeci. E, to jest nienaturalne z punktu widzenia, słuchajcie, architektów, tak? Architekt, archite-, ci, co projektują wnętrza, jeżeli projektują żyrandol, no to, to jest też niezrozumiałe. Dlaczego tak robią, bo co, bo wszyscy tak klepią, tak? Jeżeli chodzi o oświetlenie, to jest bez sensu, tak? Oświetlamy głównie e, sufit. Oświetlenie powinno być, e, słuchajcie, z dołu iść, tak? E, no właśnie. Dlatego zwróćcie uwagę, ja wiem, że za komuny na przykład produkowali takie żyrandole, e, które oświetlały ten e, głównie sufit. E, nie było tego, nie było tego, dużo było to, słuchajcie, robione, robione wszystko ekstra. E, ludzie nawet nie pomyśleli, że można Że można robić coś inaczej, jak na przykład na budowie jest, słuchajcie, halogen z dołu położony i, i cała ściana, wszystko jest oświetlone, tak? Światło musi iść z dołu, nie z góry. Przypominam, tutaj u nas na, w tym, w tej przestrzeni, w którym żyjemy, wszystko jest na odwrót. W rzeczywistości jest zupełnie odwrotnie. Pozdrawiam Was serdecznie, piszcie komentarze, co o tym sądzicie.